Z okazji piątego Chorzowskiego Tygodnia Podróży miasto odwiedzili Anna Dziewit i Marcin Meller. Udało nam się porozmawiać z dziennikarzami, autorami książki Gaumarżdos. Jak zaczęła się Państwa przygoda z Gruzją? Dlaczego akurat ten kraj obraliście za cel Waszej podróży?
Znaczy, ja trafiłem do Gruzji po raz pierwszy w dziewięćdziesiątym drugim roku, dawno, dawno temu i mimo, że był to czas dosyć niesprzyjający, powiedzmy, na wizytę, dlatego że była jedna wojna domowa, za chwilę miała się zacząć druga wojna domowa, a oprócz tego nie wiem, Tbilisi choćby rządzili regularni bandyci, to jednocześnie było coś tak fantastycznego w ludziach, w rozmowach, w atmosferze panującej w domach, że mm, będąc kilka razy w tym, że dziewięćdziesiątym drugim po prostu zawsze chciałem wrócić. No, zajęło mi to ponad dziesięć lat, ale to też jest poniekąd ta odpowiedź, że kiedy my jesteśmy pytani, że oczywiście Gruzja jest piękna, są wspaniałe krajobrazy, cudowne jedzenie, kapitalne wino, ale to, co zawsze na pierwszym miejscu stawiamy, no to ludzie. Niezwykle gościnni, nieco szaleni, obdarzeni fajnym poczuciem humoru. I do tego właśnie ciągle wracamy.
No moja historia jest trochę mniej romantyczna, bo nie byłam tam w latach dziewięćdziesiątych, tylko już w, po, grubo po roku dwutysięcznym. Natomiast ja jakąś miałam zawsze taką e, nieuzasadnioną niczym potrzebę, żeby tam pojechać. Nie wiem, skąd mi się to wzięło. Z książek, z filmów, z jakichś tam opowieści. No i w końcu mi się udało tam dojechać i, i, i namówiłam po prostu Marcina, żebyśmy się tam wybrali razem w dwa tysiące siódmym roku. No i ten pierwszy wyjazd był już taki bardzo, bardzo obfity w różne wydarzenia. Strasznie mi się tam spodobało i od tamtej pory ciągle tam jeździmy.
Co oznacza gruziński zwrot gaumarżdos, który stał się tytułem Państwa książki?
Aha, dobre pytanie. Gaumarżdos to y, gruzińskie sformułowanie, które oznacza dosłownie tyle, co na zdrowie po polsku. Co prawda w takim dokładnym tłumaczeniu oznacza to życzę ci zwycięstwa, bo my życzymy sobie zdrowia, Gruzini życzą sobie zwycięstwa, ale po każdym właśnie gruzińskim toaście wzniesionym winem e, ludzie wykrzykują to słowo gaumarżdos, także jest to dosyć przydatny zwrot, jak się do Gruzji jedzie, bo toasty są częste.
Po raz pierwszy pojechał Pan do Gruzji na początku lat dziewięćdziesiątych, tuż przed pierwszą wojną kaukaską. Ponownie odwiedził Pan Gruzję już po dwutysięcznym roku jako turysta. Jak bardzo różnią się od siebie te dwa obrazy Gruzji?
No to już jest, ja nawet wtedy w dziewięćdziesiątym drugim roku, kiedy przy okazji jakichś toastów, bo Gruzini zawsze proszą w którymś momencie gościa o wzniesienie własnego toastu, więc ja wtedy mówiłem, że za powrót w czas pokoju, żebym mógł docenić w pełni ten cudowny kraj. No i się pozmieniało bardzo, bardzo dużo. To trudno nawet porównać, dlatego że choćby taka rzecz, że lata dziewięćdziesiąte, no jakiś chaos, bałagan, a, a na przykład policja, milicja, no to lepiej było obchodzić panów w mundurach szerokim łukiem, bo w najlepszym razie groziło to wymuszeniem jakiejś łapówki, cwaniakowaniem. Reformy, które wprowadzono w ostatnich latach w Gruzji, są takie, że Tbilisi, stolica, jest niezwykle bezpiecznym miastem. Policja została dofinansowana, zrestrukturyzowana, wywaleni z niej jacyś łapów, łapówkarze. Więc Gruzja stała się po prostu bardzo bezpiecznym krajem do zwiedzania. Ja szczerze mówiąc nie wiem, czy, czy nie jest bezpieczniej nawet niż w Polsce. Po prostu mm, skutek, skutek reform, chociażby w, w regionie naszym ulubionym zwanym Swanetia, to są bardzo, bardzo wysokie góry, bardzo też malownicze, ale tam przez całe lata jeden taki klan rodzinny rządził, zabawiając się w Robin Hooda czy Janosika, to znaczy łupił turystów, co prawda w sposób kulturalny, zostawiają tam parę groszy takiemu turyście, żeby miał za co wrócić do Tbilisi. Na podejściu Saakaszwilego do władzy tam wysadzono komandosów w tych dolinach Swaneti parę lat temu. Cały ten klan został po prostu wyaresztowany. No i w tej chwili jak jeździmy do Swaneti, to jeżdżą tam czeskie emerytki na rowerach, Japończycy, kto chce. Jest to trudno nawet porównać tę sytuację z lat dziewięćdziesiątych, z początku lat dziewięćdziesiątych i dzisiaj. To jak dwa różne światy.
Czy Gruzini pogodzili się z utratą Abchazji?
Ja nawet dosłownie parę dni temu, będąc w Tbilisi, pytałem o to, o to znajomych. No oczywiście są tacy, co się nie pogodzili, znaczy uchodźcy stamtąd, a jest ich kilkaset tysięcy, nie pogodzili się, pewnie nigdy nie, nie pogodzą. Natomiast ym, to też jest, że Gruzja jest krajem może niewielkim, ale bardzo zróżnicowanym i na przykład dla mieszkańców Kachetii, no to jakby utrata Abchazji była trochę abstrakcją, dla, dlatego że oni żyją w tym swoim świecie Kachetii, gdzieś daleko ta Abchazja. No a poza tym to już jest prawie dwadzieścia lat, wyrosło całe pokolenie, dla którego jakby Abchazja jest czymś zewnętrznym, bo nigdy w niej nie byli. Na pewno jest to rodzaj jednak jakiejś niezaleczonej rany, natomiast z każdym rokiem no jest to jakby słabsze.
To zaczyna być trochę tak jak z Kresami w Polsce, czyli każdy z nas wie, że kiedyś należały do, do Polski, ale przecież i my, i pokolenie naszych rodziców, a i pokolenie naszych dziadków, szczerze mówiąc, coraz mniej czuje się przywiązanymi do, do, do tych ziem, prawda, w jakiś tam sposób.
Za czasów prezydentury Lecha Kaczyńskiego w mediach wiele mówiło się o przyjaźni pomiędzy polskim prezydentem a prezydentem Gruzji Michałem Saakaszwilim. Czy miało to przełożenie na prywatne kontakty z Gruzinami? Czy darzą oni Polaków równie wielką sympatią?
Oj, bardzo, niesamowicie. Znaczy po pierwsze od lat Polacy i Gruzini są niezmiernie dobrze żyjącymi ze sobą narodami, to znaczy właściwie to Gruzini bardzo lubią Polaków i, i to jest uzasadnione jakoś tam historycznie od, od, od wieków. Ale faktem jest, że wyjątkowa sympatia prezydenta Kaczyńskiego dla prezydenta Saakaszwilego i odwrotnie procentowała także y, z punktu widzenia turysty, który jedzie do, do Gruzji, bo rzeczywiście bardzo, bardzo nas tam lubią. A już właśnie gest Kaczyńskiego, czyli ten szalony lot w dwa tysiące ósmym roku, jakże krytycznie tutaj Niewątpliwie też poniekąd słusznie, krytycznie oceniany w Polsce. W Gruzji został przyjęty jednoznacznie jako absolutne bohaterstwo, jako taki wspaniały gest, który Polacy w symbolicznej osobie Kaczyńskiego wykonali dla Gruzinów, więc oni bardzo sobie to cenią i, i no to jeszcze bardziej jakby zbliżyło Gruzinów do Polaków. My w zeszłym roku, w dwa tysiące dziesiątym po katastrofie smoleńskiej spędziliśmy bardzo dużo czasu w Gruzji i ciągle zdarzało się nam, że naprawdę w zapadłych wioskach, gdzie nie podejrzewałaby pani, że ludzie wiedzą, gdzie w ogóle Polska leży na mapie, w tych wioskach, kiedy tylko dowiadywali się, że my jesteśmy z Polski, zawsze ludzie przychodzili wznosić toasty za, za właśnie parę prezydencką, za Kaczyńskiego, za Marię i Lecha Kaczyńskich, więc w ogóle no to było szokujące i jakoś tam niesamowite. Jedna z głównych ulic w Tbilisi nosi e, nazwę z imienia Lecha Kaczyńskiego, a boski naprawdę bulwar nadmorski w Batumi, przepiękny, też w dużym stopniu jest imieniem Lecha i Marii Kaczyńskich nazwany. Więc no to są takie symboliczne gesty, ale naprawdę dosyć ważne. W Gruzji on jest bohaterem narodowym i nawet jak się na niego nie głosowało i się nie lubiło, to szczerze mówiąc nie ma co o tym tam w Gruzji dyskutować, bo no ich to nie bardzo interesuje.
Jest Pani absolwentką Słowaka.
Jestem absolwentką Słowaka.
Czy podróżniczą pasję zaszczepiła w Pani właśnie ta szkoła?
Powiem szczerze, że wstyd przyznać, ale ja nie należałam do najbardziej aktywnego grona geografów. Ja byłam raczej związana z warstwą artystyczną i nieustannie tutaj występowałam <laughs> z różnych okazji, więc nie miałam czasu, żeby jeździć na, na wyprawy, na przykład na słynne wyprawy. Ale widać, co się odwlecze, to nie uciecze. <laughs> I w końcu zaczęłam dużo jeździć.
Krótki poradnik dla młodych podróżników. Prosiłabym o kilka porad.
Czytać, czytać i jeszcze raz czytać. Znaczy my nawet jak idziemy na jakieś wa- leniwe wakacje, to e, zawsze staramy się przeczytać coś wcześniej o danym miejscu, do którego jedziemy, e, a już na, najfajniej, jeżeli na miejscu można czytać e, czy powieść, czy, czy jakąś literaturę faktu, która dzieje się akurat w miejscu, w którym jesteśmy, e, bo e, na pozór najnudniejsze miejsce na świecie zawsze się okazuje, że gdzieś tam pod powierzchnią jakieś nieprawdopodobne historie, biografie ludzi, a potem się zdawać, znaczy łączyć improwizację z dobrym przygotowaniem, to znaczy trzeba się dobrze przygotować, żeby móc improwizować, o tak. I a zwłaszcza w takich miejscach jak na przykład Gruzja, gdzie w ogóle element nieprzewidywalności jest bardzo silny, to po prostu nie napinać się, dać sobie wrzucić na luz w tym sensie, że na przykład, nie wiem, spotkamy kogoś, kto jedzie dokądś, nie planowaliśmy tego, proszę bardzo, to jedziemy. W ten sposób każdy dzień może stać się przygodą.
Że przede wszystkim właśnie dużo czytania i bardzo otwarta głowa. To powoduje, że jednocześnie wiemy, czego się spodziewać, a z drugiej strony jesteśmy gotowi na wszelkie niespodzianki. No i, i już.